Chodź, ogarniemy sobie Gimpa na egzamin INF03. Ważna rzecz, jeżeli nie widziałeś 14 odcinka Łysych Porad, to lepiej się najpierw cofnij przed obejrzeniem tego odcinka. A teraz zaczynamy. W następnym zadaniu musimy stworzyć jakiś tu baner z jakichś wypieków i dodać im cień. No to takie, myślę, że w miarę proste, więc musimy najpierw sobie stworzyć plik nowy i tutaj te wymiary trzeba spisać. Szerokość to jest 1700, a wysokość to jest 240. Dobra, czyli taki baner nam się stworzy. Ok, mamy to. Sobie nawet to tło może usunę, tak? Bo musi być przezroczyste, tak. Dobra, czyli zostawiamy bez tła. I teraz przerzucamy sobie te pliki, które tutaj mamy. Czyli to jest rogal i wypieki. Dobra, mamy najpierw wypieki, a tu mamy gdzieś rogala. Ok. I teraz w poleceniu jest napisane, lewy koniec rogala zachodzi pod precel. Ok. Czyli jakby ten rogal tu musi wejść pod ten precel. Czyli co? Najpierw zaczniemy sobie od usuwania tła. Więc bierzemy sobie różdżkę, zaznaczamy. Tu też trzeba pewnie zaznaczyć. Z shiftem to robimy. Zobaczcie, jak klikam shift, to się taki plusik wyświetla. Więc sobie klikamy z shiftem tutaj. Dobra. I teraz robimy sobie zaznaczenie. Odwróć. Ctrl X, Ctrl V do nowej warstwy. I tutaj usuwamy tą warstwę. Ok, i mamy tą naszą warstwę już z usuniętym tłem. To samo robimy z rogalem, czyli zaznaczamy, zaznaczenie odwróć, Ctrl X, Ctrl V do nowej warstwy tutaj. To usuwamy tą starą warstwę. No i mamy rogala i mamy precla. No i teraz to, ustawiamy te wypieki i tego rogala dajemy pod ten precel. I teraz zwróćcie uwagę, jakby wam się robiło tak, że macie rogala nad preclem, to tutaj musicie po prostu dać tą warstwę niżej. I jak widzicie, wszystko już jest dobrze. Dobra, tak mniej więcej to pewnie musi tam być połączone. Połącz widoczne warstwy, tutaj jeszcze raz pokażę, tutaj na samym dole połącz widoczne warstwy. Połącz. No i mamy już połączone. I teraz jeszcze od nas chcieli chyba cień, tak? Sobie sprawdzę tylko. Cień przesunięty w prawo i w dół. Wchodzimy sobie tutaj w filtry, światło i cień, rzucanie cienia. No i teraz zobaczcie, tutaj widzicie ten cień, nie wiem, czy będzie go dobrze widać. I teraz tu będzie rzucał w górę, tak? A my chcemy w dół. A teraz, żeby rzucał w prawo, tu będzie rzucał, o przepraszam, tu rzuca w górę lub w dół, więc my chcemy w dół. A tu mamy w lewo lub w prawo, a my w poleceniu mieliśmy, żeby rzucał w prawo i w dół. Dobra, czyli w prawo, czyli teraz w lewo, to teraz dajemy to sobie w prawo. Klikamy OK. No i widzicie, rzuca ten cień, wszystko jest dobrze. I teraz jeszcze trzeba zapisać przezroczystości, tak? Tak, nazwa pliku wypieki, format obsługujący przezroczystość. Dobra, czyli plik wyeksportuj jako. Dobra, już zapiszę tego kalendarza wypieki. I tu zamiast GIF będę musiał sobie napisać PNG, tak? Bo PNG jest od przezroczystości. Dobra, wyeksportuj. No i wszystko działa.